Zadbajmy razem o Twoje oczy. Pocieraj dłonie, aż poczujesz, że będą ciepłe. Kilka razy klaśnij w nie, aby poruszyć energię. Kiedy poczujesz już ciepło, przyłóż swoją prawą dłoń do swojego prawego oka, a następnie wykonaj ćwiczenia lewym okiem. Do góry, na dół, w lewo, w prawo. Zmień teraz dłoń. Do góry, na dół, w prawo, w lewo. Przyłóż obie dłonie do swoich oczu. Weź głęboki wdech nosem i razem z wydechem poczuj, jak powietrze przechodzi przez Twoje oczy. Otwórz je bardzo szeroko. Powtórz 3 razy. Powtarzaj to ćwiczenie każdego dnia. Daj mi znać w komentarzu, czy wykonałaś ćwiczenie.